Witajcie. Jedziemy na działkę. Będziemy trawę kosić, a że komary jak diabli, także strój stosowny. Ale nie będzie dzisiaj o działce. Będzie o rekordach w czasach dostarczania przesyłek. No i to nie tych rekordach pozytywnych, a tych negatywnych. Pytanie, ile najdłużej czekaliście na paczuszkę z AliExpress? 2 miesiące, 3 miesiące. Co powiecie na 2,5 roku? No bo wczoraj przyszła paczka, którą zamawiałem. Zaraz sobie sprawdzę, wrzucę wam tu screenshota, ale jak dobrze pamiętam, 28 listopada i tu uwaga, 2017 roku. Czyli co? Koniec 17, 18, 19 i jakby nie było, już mamy drugą połowę 2020, także dokładnie 2,5 roku. Za tą przesyłkę już zdążyłem dostać oczywiście refund w związku z tym, że nie była dostarczona. No i to było chyba na początku 2018, gdzieś tam w styczniu. Też zresztą wrzucę wam tutaj screenshot z tak zwanej rezolucji AliExpress. Także oczywiście w związku z tym, że nie przyszła, to pieniądze zwrócili, ale paczuszkę mamy i zaraz zrobimy unboxing, jak się zatrzymamy na działce. No bo zegarek bardzo fajny. Szkoda tylko, że tyle trzeba było na niego czekać. Uff. Jeszcze nie działka, ale małe międzylądowanie w sklepie. Kupimy kiełbę, upieczemy w naszym piecu chlebowym, ale przy okazji zrobimy teraz unboxing. Ciekawostka. No pytanie, czy to poczta opóźniła, czy oni późno wysłali? Bo jest karteczka, że dziękujemy za twoje wsparcie i przepraszamy, że musiałeś tak długo czekać od 11.11. Bardzo bylibyśmy wdzięczni za pozytywny feedback, który będzie dla nas wielkim wsparciem. Jeżeli jest coś, z czym możemy Ci pomóc, skontaktuj się z nami najpierw, zanim zostawisz negatywny feedback. Best regards, Sinobi Watch. Ale podejrzewam, że wtedy już późno wysłali. No i jednak paczka przelewała gdzieś na poczcie, bo dlaczegoż inaczej byłby ten sam tracking cały czas, który był pierwotnie. Podejrzewam, że gdzieś się zgubiło na poczcie. No i dopiero teraz dotarła przez polską granicę. Ale to nieważne. Ważne, że mamy zegarek.
Ładnie. Co ciekawe, przez cały ten czas dalej trzyma bateria. Jak widzicie, wskazówka sekundnika chodzi. Bardzo lubię te zapięcia, bardzo wygodne i bardzo dobrze trzymają. Oczywiście pasek z wielkim zapasem, także będzie trzeba go skrócić, ale zegarek naprawdę rewelacyjny. Także jakbyście chcieli taki sam, to oczywiście ten link, który widzicie poniżej, jest dokładnie do oferty, z której kupiłem. Mam nadzieję, że w waszym przypadku jednak nie będziecie musieli tyle czekać, no ale to raczej wypadek losowy poczty, a nie problem samego dostawcy. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i
Widzimy się wkrótce.
widzimy się ponownie wkrótce.